Rozmowa o 9:00.
Dzień dobry, Marta Czechowska. Gościem rozmowy o 9:00 jest dzisiaj Bartłomiej Gruszka, prezes Fundacji Tłocznia w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Patrzymy na media społecznościowe Fundacji Tłocznia, a tam podsumowanie roku 2025. No i tak grubo ponad kilkadziesiąt wydarzeń się znalazło w ciągu tych 12 ostatnich miesięcy. Jaki to był rok dla fundacji?
No, myślę, że udany, ale też pracowity. Faktycznie tych wydarzeń sporo się odbyło. Może nie tak dużo w sali szeptów, bo sala szeptów była w remoncie, ale ogólnie faktycznie w przestrzeni miasta no, trochę działaliśmy.
Nowy rok zaczął się od spaceru z lampami naftowymi. To był czwarty spacer w 2025 roku, ale już 1 stycznia przedstawiciele fundacji zaprosili na kolejny spacer i też bardzo popularny, jak się okazało.
Tak, to już można powiedzieć taki mały jubileusz, bo piąty spacer faktycznie przyszło ponad 100 osób. Także mimo niesprzyjającej pogody, bo strasznie wiało, po raz pierwszy chyba było tak, że wiatr gasił nam lampy naftowe, ale faktycznie no, przyszło bardzo dużo osób, dużo dzieci, były też psy. No i tradycyjnie poszliśmy zdobyć po raz pierwszy w roku Jagodowe Wzgórze.
To jest zawsze okazja do tego, żeby poznać bardziej Wzgórza Piastowskie, ich historię, nie tylko związaną z roślinnością, ale także na przykład tą kopalną.
Tak, bo podczas takiego spaceru opowiadałem właśnie takie podstawowe rzeczy na temat tych tradycji górniczych Zielonej Góry, bo wiele osób, myślę, że jest zaskoczonych, po raz pierwszy słyszy o tym, że w Zielonej Górze kiedyś wydobywano węgiel brunatny. No ale też mówimy o takim tajemniczym obiekcie, który kiedyś stał w okolicach amfiteatru, jak Pulverhaus, czyli prochownia. Tak naprawdę do końca nie wiemy, czym ten obiekt był, ale są ruiny i pokazujemy te ruiny też podczas spaceru.
Czy spacerów w 2026 roku będzie jeszcze więcej i jakiego rodzaju?
Te spacery często oczywiście poza tymi takimi planowymi, jak właśnie ten noworoczny, one często pojawiają się gdzieś spontanicznie, czy to w związku z jakimiś rocznicami, czy gdzieś wpadnie nam jakiś pomysł do głowy, że warto by było taki spacer zorganizować. No oczywiście są spacery winobraniowe, które też są zaplanowane, czy podczas Dni Otwartych Piwnic, czy Festiwalu Otwartych Piwnic i Winnic. Także na razie ciężko mi jest powiedzieć o szczegółach, ile będzie tych spacerów, ale na pewno nie mniej niż w tym roku.
Jeżeli chodzi o te wydarzenia 2025 roku, to myślę, że bardzo dużym było otwarcie sali szeptów właśnie po remoncie, o czym pan już wspomniał. To się stało podczas Dni Otwartych Piwnic Winiarskich między 19 a 21 czerwca i od tego czasu sala szeptów, można powiedzieć, ożyła na nowo.
No tak, bo faktycznie remont trochę trwał, ale wydaje mi się, że to wszystko wyszło z dużą korzyścią dla samego obiektu i dla tych wydarzeń, które robimy, ponieważ
Proszę przypomnieć, co się odbyło w tym czasie.
od momentu, kiedy Sala Szeptów została wyremontowana, no było wiele, wiele spotkań poza tymi właśnie dniami otwartych piwnic i później imprezami winobraniowymi. Były między innymi szeptanki zielonogórskie, czyli spotkania z seniorami. Harcerze korzystali z sali szeptów. Mieliśmy też promocję książek. Współpracowaliśmy z Muzeum Archeologicznym w Świdnicy. Też takim ostatnim wykładem zamykającym jakby ten cykl wydarzeń sali szeptów był wykład profesora Gilmeistera na temat pogańskich tradycji Bożego Narodzenia. Także faktycznie <clears throat> tych wydarzeń w sali szeptów było dosyć dużo.
A jeżeli chodzi o rok 2026, to jak plan się kształtuje?
Plan się kształtuje tak, że będzie tych wydarzeń też dużo, z tego względu, że mamy budżet obywatelski, w którym mamy zaplanowany cykl właśnie spotkań, wydarzeń, koncertów w sali szeptów. Obecnie jesteśmy na etapie jakby ustalania sobie programu, ale już wiemy, że na pewno Sala Szeptów będzie dosyć mocno żyła.
A propos budżetu obywatelskiego, to właśnie 14 listopada zanotowane wydarzenie, że zadanie zgłoszone przez Fundację Tłocznia zostało jednym ze zwycięzców budżetu i na miękkie zadanie cykl wydarzeń kulturalnych na Wieży Braniborskiej i w miejskiej piwnicy winiarskiej Sali Szeptów zagłosowało 840 osób. Państwo się spodziewaliście takiego wyniku?
Ja myślę, że to jest całkiem dobry wynik, bo to chyba był czwarty, jeśli licząc, mówiąc o popularności. No, trochę głównie tutaj Szymon o to zabiegał, także trochę tutaj pracy w to włożyliśmy.
Szymon Płóciennik, członek Fundacji Tłocznia.
Szymon Płóciennik, tak, członek Fundacji Tłocznia. Także cieszymy się, że udało nam się zdobyć zaufanie po raz już kolejny mieszkańców Zielonej Góry. No i te wydarzenia w Sali Szeptów, no ale myślę, że też dużo bardziej popularne wydarzenia na Wieży Braniborskiej, zwłaszcza dla Zielonogórzan, z tego względu, że tam podczas weekendu otwartego Wieży Braniborskiej przychodzi od 1000 do w zależności od pogody, do 3000 osób, także dziennie około 1000 osób, 1500 osób odwiedza Wieżę Braniborską. Także myślę, że to są potrzebne inicjatywy i które podobają się mieszkańcom.
Czy możemy powiedzieć, kiedy to zadanie zostanie zrealizowane, kiedy mieszkańcy będą mogli skorzystać?
Ja myślę, że Wieżę Braniborską będziemy chcieli otworzyć dla mieszkańców latem, kiedy będzie sprzyjająca pogoda, bo wtedy są też ciekawe widoki, jest ładna pogoda, można skorzystać z tego terenu wokół wieży, który jest, czyli można sobie posiedzieć na leżakach, i miło spędzić dzień. Także na pewno Wieża Braniborska będzie w tym sezonie takim cieplejszym otwarta.
A jeżeli chodzi o salę szeptów, ile takich zadań w ramach budżetu obywatelskiego jest planowanych?
Tam jest co najmniej 6. Oczywiście tych zadań będzie więcej, no bo dochodzą do tego chociażby te wydarzenia związane z piwnicami otwartymi, z dwoma festiwalami czy z winobraniem. Też myślę, że w międzyczasie jakieś nowe wydarzenia, o których jeszcze obecnie nie wiemy, tak jak w tym roku było wiele takich, można powiedzieć, spontanicznych wydarzeń, czy zaplanowanych raptem kilka tygodni wcześniej. Na pewno się odbędzie. Na pewno też będziemy chcieli zrobić promocję naszej nowej książki w Sali Szeptów, która też niebawem się, no, książka się ukaże. Także no,
To trochę więcej o tym projekcie poproszę.
to
Mieszkańcy na pewno będą czekać.
jest książka, w której przedstawiliśmy nieznane albo bardzo mało znane informacje, źródła na temat Zielonej Góry od XVIII do początku tak naprawdę, no do pierwszej połowy XX wieku. To jest książka dwujęzyczna, polsko-niemiecka. I to są takie relacje dziennikarzy, ewentualnie podróżników, którzy przyjeżdżali do Zielonej Góry i Zieloną Górę przedstawiali tak jak widzą. Czyli myślę, że to jest takie dosyć cenne źródło informacji, jak ta Zielona Góra od tego XVIII do połowy XX wieku się zmieniała i jak była przedstawiana przez przyjezdnych, którzy tutaj odwiedzali.
Kiedy jest ta premiera, można powiedzieć, planowana?
Książka jest obecnie w druku, także myślę, że no niebawem. To będzie pierwsza na pewno połowa roku, myślę, że nawet może pierwsza ćwierć roku.
Chciałam jeszcze wrócić na moment do budżetu obywatelskiego, bo teraz Fundację Tłocznia czeka realizacja zadania, no ale w tym roku Zielona Góra będzie miała podwójny budżet obywatelski. Czy państwo jeszcze planujecie jakieś projekty, które będzie fundacja zgłaszała do budżetu obywatelskiego?
Tak, chcemy wystartować, faktycznie w tym roku będzie podwójny budżet i wiem, że chyba na początku stycznia, czy pod koniec stycznia ma być ogłoszony regulamin i termin składania pomysłów. Także my zastanawiamy się, ale na pewno będziemy startować.
Czy Fundacja Tłocznia ma już jakieś plany związane z tegorocznym winobraniem? Mamy do Święta Miasta 9 miesięcy, ale jak wiemy, organizacyjnie nie jest to dużo.
Tak, to jest dosyć, dosyć mało czasu. Ja myślę, że winobranie zaczyna się organizować na kolejny sezon w momencie, kiedy się kończy, bo to jest dosyć duża impreza. No, na pewno będziemy chcieli się zaangażować pod tym kątem winiarskim, tak jak zresztą już od kilku lat robimy, czyli na pewno będziemy chcieli zorganizować spacery winiarskie, różnego rodzaju spotkania właśnie w piwnicach winiarskich i oczywiście w zeszłym roku po raz pierwszy wzięliśmy udział w korowodzie, co było dla nas dosyć dużym wydarzeniem i przeżyciem. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ciekawy Dla nas no, bardzo ciekawe wydarzenie.
To rozumiem, że w tym roku będzie kolejny raz?
I tak, chcemy na pewno w tym roku też wziąć udział w korowodzie i jeszcze może bardziej zaznaczyć swoją obecność.
W jaki sposób?
No, to też powiem tak, że do ostatniego korowodu przygotowaliśmy się dosyć krótko przed samym winobraniem. Teraz myślę, że poświęcimy troszeczkę więcej na to czasu, ale na pewno chcielibyśmy w taki bardziej teatralny sposób, z lepszą jakąś scenografią pokazać się na tegorocznym winobraniu, korowodzie.
A zanim winobranie, to jeszcze majowy weekend z otwartymi piwnicami w Zielonej Górze.
Tak, najpierw 1-3 maja to będzie kolejna już edycja Lubuskiego Festiwalu Otwartych Piwnic i Winnic. No i później, trochę ponad miesiąc później, od 4 do 6 czerwca Dni Otwartych Piwnic Winiarskich. Także faktycznie ten maj, czerwiec będzie dosyć intensywny, pracowity. No ale myślę, że z korzyścią dla miasta, z korzyścią dla turystów i dla Zielonogórzan.
Do tej pory płynęły informacje, że piwnice winiarskie nie dość, że się nie nudzą, to zyskują na tej atrakcyjności, popularności nie tylko wśród mieszkańców miasta, ale też informacja idzie w świat, w kraj i przyjeżdżają do nas turyści z innych ośrodków.
Nie tylko, myślę, że nie tylko z Polski, ale coraz więcej też turystów mamy z zagranicy, bo faktycznie w Polsce impreza jest coraz bardziej znana. Teraz akurat kolega Andrzej Gosek jedzie na takie duże wydarzenie do Kopenhagi winiarskiej i tam też będzie promował Dni Otwartych Piwnic Winiarskich. Mam przygotowane ulotki w języku angielskim, które właśnie mają zachęcić turystów z Europy do przyjazdu do Zielonej Góry. Także faktycznie impreza robi się bardzo popularna, to z czego się tylko należy cieszyć, bo to jest z korzyścią dla miasta, bo to nie tylko chodzi o to, żeby pokazać miasto, jakby może przede wszystkim o to, żeby pokazać miasto i walory, i tą tradycję, te zabytki, które mamy, no ale to także ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, pozostawiają tutaj pieniądze i to też jest taki dosyć ważny aspekt tych wydarzeń.
Bartłomiej Gruszka, prezes Fundacji Tłocznia w Zielonej Górze, był porannym gościem Radia Zielona Góra. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o 9:00.